Studia w Akademii Leona Koźmińskiego polecili mi znajomi. Ze względu na to, że jestem przyszłym sukcesorem, wybrałam właśnie ten kierunek. To, co najbardziej podoba mi się podczas zajęć, to fakt, że wszystkie są prowadzone w oparciu o case study. Rozwiązujemy realne problemy właścicielskie, a nie tylko notujemy i słuchamy na wykładach. Dla mnie najważniejszy jest również fakt, że wszyscy wykładowcy są również praktykami, którzy są na co dzień związani ze światem biznesu. Podczas zajęć wykładowcy chcą nam przekazać wiedzę, jak zarządzać stałym przedsiębiorstwem i jak być blisko biznesu.
Czym się charakteryzuje nasz kierunek, którego jestem opiekunem? Po pierwsze, bardzo dobry program, po którym będziesz wiedział, jak prowadzić swój biznes albo biznes swoich rodziców. Dwa, praktyczni wykładowcy, którzy sami prowadzą biznesy i sami spotkali się z praktycznymi problemami. Trzy, wspaniali ludzie, studenci, którymi już w czasie studiów będziesz mógł realizować swoje biznesy lub rozwijać ten, który obecnie prowadzisz.
Jako absolwent kierunku Zarządzanie Rozwojem Przedsiębiorstwa – Perspektywa Właścicielska mogę powiedzieć, że jest to kierunek przede wszystkim bardzo innowacyjny. Wykładowcy na zajęciach pokazują nam nie tylko teoretyczny, ale i przede wszystkim praktyczny aspekt prowadzenia własnej działalności gospodarczej. Na zajęciach rozwiązywaliśmy bardzo wiele ciekawych case'ów. Były to case'y zarówno też ciekawe, ale i problematyczne, które wymagały od nas bardzo dużo zaangażowania. Mogliśmy się poczuć jak prawdziwi biznesmeni, za co ja jestem osobiście bardzo wdzięczny wykładowcom, że mogłem od tej strony poznać tą stronę nauczania. Więc mogę powiedzieć, że jest to na pewno kierunek bardzo ciekawy oraz rozwojowy.
Kierunek ZRP cechuje się mocno praktycznym podejściem do wielu kwestii i jedną z istotnych z nich jest temat sukcesji. Jako studenci jesteśmy dość mocno uświadamiani, jak wygląda cały proces, jak on przebiega, jakie są zagrożenia tego procesu i czego można się spodziewać. Przychodząc na te studia, nie miałem świadomości, że ten proces może być aż tak złożony i wiązać się z tyloma wyzwaniami. Jednak po tych 2 latach na pewno moja wiedza na ten temat jest kompletna i jestem gotów stawić czoła tej całej sytuacji.